Cześć, witam w kolejnym odcinku. Jak widzicie, jest tarka, są ziemniaki. Tak więc placki ziemniaczane. Dziś u mnie na obiad placki ziemniaczane. Placki ziemniaczane bez żadnych udziwnień, modyfikacji, zbędnych dodatków. Po prostu tradycyjne, tak jak robiła to moja babcia, robi moja mama. No i robię teraz ja. Zaczynajmy. Każdego ziemniaka osuszam. Nadmiar tego płynu no nie jest tutaj potrzebny. I ścieram na tych najdrobniejszych oczkach. No oczywiście, jeśli chcecie, możecie sobie zetrzeć na wiórki, ale ja zawsze ścierałem, ścieram i ścierał będę na tych najdrobniejszych. Te placki tak starte odpowiadają mi najlepiej i najbardziej smakują. Ziemniaki mam starte, one odstały około 2 minut. Tutaj zaczął zbierać się ten płyn. Delikatnie zaczęły ciemnieć, ale wiecie, ja się w ogóle tym nie przejmuję. I teraz ja nie odciskam tych ziemniaków, tylko kilka łyżek tego płynu po prostu odlewam. Starajmy się zbierać sam ten płyn. Tutaj jest dużo skrobi, tak więc nie ma co przesadzać. Myślę, że wystarczy. Do tego jedno jajko, takie niewielkie jajko. Nie przesadzajmy z jajkami, to nie ma być omlet, tylko placki ziemniaczane. Szczypta soli i szczypta pieprzu. Dosłownie odrobinka. I wstępnie jedna łyżka mąki. Z mąką również nie przesadzajmy. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam placki ziemniaczane. Może jeszcze jedna łyżka i to wystarczy. A w międzyczasie na patelnię wlewam kilka łyżek oleju i rozgrzewam. I ciasto na placki mam gotowe. I teraz na dobrze rozgrzany tłuszcz wykładam masę ziemniaczaną.
I teraz z obydwu stron smażymy na złoty kolor. Jedna strona upieczona, więc czas przełożyć na drugą stronę. Naprawdę wyglądają cudownie. Zapach niesamowity. Placuszki mam gotowe. Teraz wykładam na talerz wyłożony ręcznikiem papierowym, żeby pozbyć się nadmiaru tłuszczu. I już ląduje tutaj druga porcja. Placuszki mam gotowe, więc pora spróbować. Tutaj propozycja podania dowolna, z cukrem lub tak jak u mnie, ze śmietaną. Odrobina śmietany. Placki ziemniaczane nie mają sobie równych. Po prostu bajunia. Tak więc jeśli lubicie placki ziemniaczane, działajcie. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja idę zajadać.